Niedawno informowaliśmy o rozpoczęciu przygotowań do ewentualnej dystrybucji jodku potasu w Puławach w razie wystąpienia zagrożenia radiacyjnego. Puławski Urząd Miasta poinformował o lokalizacji punktów dystrybucyjnych, w których mieszkańcy będą mogli odebrać preparat w razie potrzeby. Lista została już pozytywnie zweryfikowana przez wojewodę lubelskiego. W wykazie miejsc, do których należy się udać w razie zagrożenia radiacyjnego, aby otrzymać preparat, są szkoły podstawowe i średnie zarządzane przez miasto, a więc szkoła podstawowa numer jeden, dwa, trzy, cztery, sześć, dziesięć i jedenaście oraz Zespół Szkół Ogólnokształcących numer jeden i dwa. Punkty dystrybucji zaplanowano również w przychodni S P Z O S numer trzy przy ulicy Kilińskiego oraz numer cztery przy ulicy Kołłątaja, a także w Puławskim Ośrodku Kultury Dom Chemika. Pracownicy i goście grupy Azoty Zakłady Azotowe Puławy oraz Państwowego Instytutu Weterynaryjnego będą mogli odebrać preparat dla siebie i swoich rodzin w siedzibach instytucji. Władze zapewniają, że ryzyko wystąpienia zagrożenia radiacyjnego jest stosunkowo niewielkie, jednak należy na wszelki wypadek przygotować się na taką ewentualność. Jodek potasu ma chronić organizm przed wchłanianiem radioaktywnego jodu. Preparat nie jest jednak wskazany dla wszystkich. Na stronie internetowej Puławskiego Urzędu Miasta znajduje się broszura informacyjna dotycząca stosowania jodku potasu, z którą warto się zapoznać. Warto podkreślić, że lekarze nie zalecają stosowania preparatu prewencyjnie. Może to mieć negatywne konsekwencje dla naszego zdrowia.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.